Czołem! Z tej strony Michał Zieliński z Partofweb.pl i w tym poradniku pokażę Ci, jak włączyć i wykorzystać sztuczną inteligencję za pomocą wtyczki Elementor. Zapraszam do oglądania. Dobrze, zaczynajmy. Na początek zapoznajmy się z tekstem przygotowanym przez zespół Elementora, z którego dowiemy się, jak zacząć korzystać z tej sztucznej inteligencji. Otóż po pierwsze potrzebujemy wtyczkę Elementor połączoną z kontem Elementora, a ta wtyczka Elementor musi być w wersji 3.13. To samo dotyczy wersji Elementor Pro. Również musi być w wersji 3.13. No to zacznijmy od tego połączenia się z kontem. Jeżeli masz zainstalowanego już Elementora, to sobie możesz tutaj najechać na tą zakładkę albo kliknąć ustawienia, efekt tego działania będzie taki sam. No i jeżeli już tutaj sobie przejdziesz, w prawym górnym rogu masz taką opcję Connect Account. Oczywiście jeżeli nie założyłeś, nie założyłaś wcześniej konta, już nie połączyłaś się. Jeżeli zalogowany jesteś, to tutaj będzie opcja My Account. W moim przypadku nie jestem zalogowany, nie mam jeszcze konta połączonego z tą wtyczką, dlatego muszę sobie to kliknąć. No i po kliknięciu zostajemy przeniesieni tutaj na stronę Elementora, gdzie możemy się zalogować. No ja nie mam konta, dlatego muszę kliknąć, żeby je stworzyć. Create an account. No i tutaj dwie podstawowe rzeczy, czyli trzeba podać e-mail i hasło. Oczywiście jeżeli chcesz, możesz skorzystać z konta Google'a. Ja zaraz założę konto i widzimy się za chwilę. Gdy się zalogujesz, a raczej założysz konto, pojawi Ci się taka tutaj informacja, żeby połączyć swoje konto Elementora z konkretnym adresem e-mail. No i tutaj masz domyślnie zaznaczoną opcję, żeby dostarczać różne informacje na temat korzystania z tej wtyczki. Ja sobie to odznaczę. No i żeby się połączyć, klikasz oczywiście Connect. No i w tym przypadku od razu zostajemy przeniesieni z powrotem do WordPressa i mamy tutaj tylko takie powiadomienie, że zostaliśmy połączeni z sukcesem. Ja teraz jeszcze tylko zobaczę maila. Oczywiście otrzymałem informację, żeby potwierdzić adres e-mail. No otwierasz to sobie, wiadomo, i tutaj masz wielki przycisk, potwierdź swój e-mail, klikasz. No i wszystko powiodło się.
Dziękujemy za zweryfikowanie Twojego maila. Można przejść do Elementora. No i dobrze, teraz możemy sobie cofnąć do WordPressa. Pierwszy z tych elementów, które były opisane tutaj w instrukcji, mamy zrobione, czyli połączenie się z kontem Elementora. Teraz jak zainstalować wersję 3.13? Wersja 3.13 to nic innego jak wersja deweloperska, która służy do przetestowania sobie różnych nowych elementów, które oferują autorzy wtyczki. Jeszcze zanim przejdę do instalacji tej wersji 3.13, zwróć uwagę, że po tym jak się połączyłem z kontem Elementora, tutaj w prawym górnym rogu zmieniła mi się ta nazwa, tak jak było wcześniej Connect Account, czyli połącz konto, tak teraz mam już My Elementor i jeżeli to sobie klikniesz, to przeniesie cię do twojej tam strony w systemie Elementora. Ale dobrze, wracamy do instalacji wersji Elementora 3.13, 3.13. Jak to zrobić? No musisz sobie przejść do zakładki Elementor, tutaj będzie taka opcja narzędzia. I teraz tutaj kontrola wersji i zwróć sobie uwagę, że tutaj będziesz miał lub miała napisane, jaką masz wersję obecnie zainstalowaną. No tutaj mam monit, że pojawił się jakiś problem i mam 3.12.2, to jest ta podstawowa wersja. Można sobie w ten sposób szybko sprawdzić, jaką masz. I teraz, żeby przejść do tej 3.13, trzeba sobie tutaj zostać tym beta testerem. Czyli po prostu masz tutaj taką opcję beta tester i sobie trzeba kliknąć to włącz. Zwróć uwagę, że masz tutaj taką informację, ostrzeżenie, że autorzy nie rekomendują aktualizacji do wersji beta na działających stronach. No, to jest chyba oczywiste. Po prostu wersja beta nie została jeszcze porządnie przetestowana, dlatego może stwarzać różne problemy, włącznie z rozwaleniem po prostu twojej strony, dlatego robisz to na własną odpowiedzialność. Ja testuję to już na drugiej stronie i jak dotąd nie miałem takiego problemu, natomiast u Ciebie może być inaczej, dlatego miej to na uwadze. No ale dobrze, wróćmy do tematu. Beta tester włączasz, klikasz zapisz zmiany. Tutaj jest od razu taka opcja, że można sobie aktualizację na maila otrzymywać, informacje różne. Ja tego nie potrzebuję. No i teraz po kliknięciu zapisz zmiany, na samej górze pojawia się tutaj od razu takie powiadomienie Elementor edycja deweloperska. Zobacz nasze wersje rozwojowe i pomóż tam nam udoskonalić Elementor i tak dalej. No i to będziemy tej właśnie edycji potrzebować, dlatego klikasz sobie zainstaluj i włącz.
No, jak widać, przebiegło to bardzo szybko. Oczywiście włączasz wtyczkę. No i zostaliśmy już przeniesieni tutaj do strony, gdzie mamy wszystkie wtyczki. Od razu pojawia się informacja o aktualizacji, że jest dostępna jeszcze nowsza wersja. I jak widzisz, zwróć uwagę, że ta nowa wersja to będzie właśnie 3.13 z kolejną tam już chyba czwartą, jak widać, edycją. No i tutaj klikasz sobie oczywiście uruchom aktualizację. Jak widać, już zaktualizowano, więc wydaje się, że wszystko już powinno być gotowe. Tutaj oczywiście po lewej stronie, jak widzisz, już od razu zmienia się ta zakładka, jest dodana tutaj informacja, że to jest dev, czyli wersja deweloperska. No i tutaj na dole też to można sobie zobaczyć, ale nam to nie będzie potrzebne. Dobrze, sprawdźmy teraz, czy już mamy te wszystkie opcje, które Elementor AI oferuje. A jakie to są opcje? No znów wróćmy tutaj do tego informatora. Co możesz zrobić z Elementorem AI? No, można sobie użyć tutaj do edycji tekstów, czy to w nagłówkach, czy tam w edytorach tekstu, tutaj call to action i tak dalej. Można sobie również tutaj blok HTML wykorzystać. Oprócz tego w wersji Pro można sobie dodawać własny kod CSS. Niestety ja tego nie pokażę, dlatego że mam wersję darmową Elementora. Natomiast w przyszłości, jeżeli uzyskam dostęp do Elementora Pro, to z pewnością wrócę do tego tematu i Ci to pokażę. No ale dobrze, wróćmy już do robienia. Ja tutaj mam przygotowaną taką prostą stronę, klikam sobie edytuj w Elementorze. No i tutaj już wita nas taką informacja, co możemy sobie tutaj zrobić z tym Elementorem AI, czyli sztuczną inteligencją. No tutaj mamy to, co wcześniej, różne dodatki. No dobrze, ale sobie to zamkniemy. No i mamy tutaj prostą taką stronę. Teraz jak skorzystać z tej sztucznej inteligencji? Ja sobie tutaj dodam podstawową taką opcję, wyszukam nagłówek, dodaję sobie ten nagłówek i zobacz tutaj po lewej stronie nad okienkiem, gdzie również sobie możesz ten tekst wpisywać, masz taką opcję Write with AI, czyli napisz ze sztuczną inteligencją. No i klikamy sobie to. Ładuje się tutaj taki panel. Oczywiście mamy tutaj taką informację.
Wiadomo, polityka prywatności i tak dalej. No, trzeba to oczywiście zaakceptować. No i ładuje nam się tutaj taki panel i mamy okienko, gdzie możemy sobie wpisać takie polecenie, co my chcemy uzyskać. Tutaj mamy sugerowane takie te polecenia i na przykład mamy tutaj, oczywiście niestety to jest po angielsku na ten moment, i mamy tutaj taki przykład, że stwórz tytuł blogowy dla, no i możemy sobie wybrać. Powiedzmy, że spróbujemy najpierw użyć języka polskiego i chcemy sobie zrobić, przypuśćmy, tekst na temat salonu fryzjerskiego. No to powiedzmy tak, napisz nagłówek dla salonu fryzjerskiego. Zobaczymy, czy coś się uda. Klikamy Enter albo tutaj ten Generate. No i zobaczmy, już mamy tutaj taką podpowiedź. Stylizuj swoje włosy z nowoczesnym salonem fryzjerskim. Profesjonalne fryzury dla wymagających klientów. Fajne. Można to oczywiście już użyć. Jeżeli chcemy sobie to użyć, klikamy tutaj Use Text i już mamy od razu zaimportowane to, co nam sztuczna inteligencja stworzyła. Jeżeli nie chcemy, możemy oczywiście sobie to edytować. Znowu klikamy Write with AI i tutaj mamy kolejne ciekawe opcje. Otóż pierwsza z nich to za pomocą tej opcji możemy sobie użyć takiego prostszego języka. Zobaczmy, czy coś w ogóle to nam zadziała. Kliknijmy to sobie. No, kliknąłem. Natomiast zwiększyło nam ilość tego tekstu. Druga opcja. Możemy sobie ten tekst powiększyć, czyli dodane będą kolejne zdania. No, sprawdźmy sobie. Ta opcja się nazywa Make it longer, czyli wydłuż ten tekst. No, jak widać, powiodło się. Niestety ten tekst został zwiększony, ale w języku angielskim. Ale nie przejmuj się, to nie jest problem, dlatego że tutaj mamy taką opcję Translate to, czyli od razu możemy sobie przetłumaczyć to, co nam stworzyła ta sztuczna inteligencja. Mamy tutaj wiele języków. No i jak sobie przejedziemy, mamy Polish, klikasz i zobaczmy, czy nam przetłumaczy to. Jak widać, chwilę to trwało, ale się wszystko powiodło. Mamy fajny, długi tekst. Możemy sobie go spokojnie przeczytać, zobaczyć, czy nie ma jakichś tam błędów. Sprawdźmy kolejną opcję. Następna z nich to Make it shorter, czyli skróć ten tekst. Uznaliśmy z jakiegoś powodu, że obecny tekst jest za długi. Możemy spróbować tej opcji, czy ona zadziała i skróci nam tekst. Sprawdźmy.
Jak widać, udało się. Znowu mamy skrócone do kilka zdań. Nie widzę tutaj tak na szybko przeglądając żadnych błędów, więc wychodzi na to, że to wszystko działa. Ostatnia z tych opcji takich w tej zaokrąglonej tutaj kapsułce, że tak powiem, to jest opcja, żeby poprawić gramatykę i błędy. Ja teraz to przetestuję, tylko że spróbuję wprowadzić kilka błędów ortograficznych. Tutaj mamy jesteśmy dumni, no to wpiszę przez U zamknięte. Tutaj mamy fryzury znowu, zmienię na U zamknięte. Tutaj mamy obsługę, też dodam U zamknięte. No tutaj też fryzura, ale wszędzie U akurat. No ale sprawdźmy na takim podstawowym przykładzie. Klikam Fix Spelling and Grammar. Zobaczmy, co się stanie. No i jak widać, wszystko poprawiło. Dumni jest z powrotem, obsługa jest z powrotem U otwarte, fryzury tak samo, więc wychodzi na to, że działa. Kolejną z opcji, które są trochę niżej, to już jedną Ci pokazałem, czyli można sobie to od razu przetłumaczyć na wiele z języków. Kilkanaście jest co najmniej. No w tym wypadku akurat mamy już język polski. A druga opcja to jest Change Tone, czyli zmień po prostu ton tej wypowiedzi i mamy naprawdę wiele różnych ciekawych opcji. Na przykład taka opcja, żeby ten tekst tak był formalny, tutaj w takim przyjacielskim tonie, inspirującym, motywującym, nostalgicznym i tak dalej. Tutaj nawet mamy, żeby brzmiał tak naukowo. No to sprawdźmy sobie na przykład, niech będzie nawet ten naukowy. Zobaczmy, co nam tu zmieni. Aha, zmieniło niestety znowu na język angielski. No ale mamy już to rozwiązanie, można sobie przetłumaczyć na język polski. No i zobaczmy. Po raz pierwszy, odkąd testuję tę opcję, pojawił mi się błąd. Także jak widać, zdarza się, że jeszcze pojawiają się błędy. No tak jak wcześniej mówiłem, jest to wersja testowa, dlatego mogą się pojawiać błędy, różne niedociągnięcia, także nie można być tym zdziwionym, ale spróbuję jeszcze raz. Try again. Może tym razem się uda. O, i tym razem zadziałało. Zmieniałem ton bodajże na naukowy. No i zobaczmy. No tak krótko przeleciałem oczami i wydaje się, że jest taki bardziej już, powiedzmy, naukowy, bardziej może formalny niż naukowy. A teraz zmieńmy ten tekst, powiedzmy, na Nostalgiczny. Zobaczmy, co nam pokaże. No i troszeczkę nam wydłużyło tekst. No jest troszeczkę nostalgiczny. Tutaj jest mowa o wspomnieniach. Tutaj fajny tekst, że bardzo uwielbialiśmy tworzyć fryzury, które pasowały do osobowości i stylu naszych klientów. No jest, zmieniło troszeczkę ton tej wypowiedzi. Także można uznać, że ta opcja działa. Nie ma spektakularnych efektów, ale działa. No dobrze, to była opcja dotycząca nagłówka. Ja sobie już to zamknę, zostawię ten podstawowy. Tak samo ta opcja będzie działała z edytorem tekstu. Tutaj sobie przeciągnę oczywiście klasycznie i jest tak samo, w tym samym miejscu, zaraz na początku i po prawej stronie mamy tą opcję włączenia tego i znowu mamy tutaj okienko, w którym możemy takie polecenie wpisać i mamy kilka gotowych tutaj sugestii. No i tutaj jest taka fajna sugestia, stwórz wpis na blogu o. Ja spróbuję wpisać po polsku takie polecenie. No skoro mamy ten salon fryzjerski, no to na przykład napiszmy, no niech będzie taki wpis o salonie fryzjerskim. Wpis na bloga o salonie fryzjerskim. Zobaczmy, czy po polsku się to uda. No jak widać, coś tam nam napisało. Oczywiście nam opisuje tutaj podstawy, czym jest salon fryzjerski i tak dalej, co oferują dobre salony fryzjerskie. No jak widać, to działa. To może jeszcze spróbujmy nowe polecenie. Jeżeli to nam nie pasuje, a nie chcemy zamykać okna, to możemy tutaj kliknąć New Prompt. No i teraz zmienimy może nie o salonie stricte fryzjerskim, tylko wpis na bloga o urządzeniach używanych w salonach fryzjerskich. Klikam Generate Text. No i jak widać też udało się tutaj dodać. Mamy tutaj wspomniane o suszarkach, prostownicach, lokówkach, które umożliwią stworzenie modnych i trwałych fryzur. No ciekawe, wychodzi na to, że chyba by to działało. W każdym razie, jeśli chodzi o tekst, czy to będzie nagłówek, czy to będzie edytor tekstu, ta opcja ze sztuczną inteligencją działa tak samo i można sobie tutaj zlecić napisanie takiego nagłówka, czy wpisu, czy wpis na bloga. Zależnie od tego, o czym prowadzisz taką stronę czy bloga, no to musisz sobie znaleźć swoje własne polecenia, które należy użyć. Od razu Cię ostrzegę, o tym, że czasami polecenia w języku polskim nie działają i trzeba skorzystać z języka angielskiego. Dlatego jeżeli byłby taki problem, to albo szukaj z tych sugestii, ewentualnie otwórz sobie Google'a tłumacza i sobie wpisz takie polecenie, które spróbuje nakierować tą sztuczną inteligencję na to, co chcesz uzyskać. Dobrze, także jeśli chodzi o edytory tekstu, czy to nagłówek, czy edytor tekstu, takie ma możliwości ta sztuczna inteligencja. A teraz pokażę Ci kolejną opcję, czyli blok HTML. Ja sobie tu oczywiście wyszukam. Jest blok HTML. No i teraz możemy zlecić tej sztucznej inteligencji napisanie konkretnego bloka w języku HTML. Żeby pokazać Ci to na przykładzie, ja sobie klikam oczywiście Code with AI i tutaj mamy znowu kilka różnych takich propozycji, czyli na przykład gotowy kod Google Analyticsa. Bardzo ciekawa opcja. Ja sobie to wykorzystam, klikam Generate Code. No i jak widzisz, tutaj nam to wszystko wygenerowało. Na dodatek mamy od razu instrukcję, żeby umieścić taki kod Google Analytics na Twojej stronie. Trzeba wykonać następujące kroki. Tutaj masz o dodawaniu i tutaj jest ciekawe, bo jest kolejna instrukcja, żeby tutaj tę opcję zamienić na swój własny kod z Twojego konta Google Analytics i sobie to wstawiasz. No i masz. Ja sobie kliknę wstaw. No jak widać, oczywiście to zadziałało. Także bardzo fajna opcja, można sobie to zrobić. Ja może jedynie jeszcze tutaj sobie to usunę. No i wróćmy, znowu klikam Code with AI. No i to nie koniec takich opcji. Oprócz tego, co mamy tutaj zasugerowane, ja spróbuję sobie zrobić kalendarz wyświetlający dzisiejszą datę. Spróbuję najpierw oczywiście wpisać po polsku takie polecenie. No to zaczynamy. Kalendarz wyświetlający dzisiejszą datę. Klikam Enter. Zobaczmy, co się stanie. No jak widać, wygenerowało nam. Mamy tutaj oczywiście znowu już informację, że możesz wykorzystać poniższy kod HTML, aby wyświetlić dzisiejszą datę w formacie dzień, miesiąc, rok. Bardzo ciekawe. No i sprawdźmy. Wstawię to.
No i data się zgadza, nagrywam ten poradnik 7 maja, także wyświetla dzisiejszą datę. Ciekawe natomiast, jak się to sprawdzi następnego dnia, czy się to zaktualizuje. Mimo wszystko na ten moment polecenie zostało zrealizowane i wszystko zdaje się działać. Bardzo fajna opcja. Teraz spróbujmy coś trudniejszego. Niech to będzie tabela, tylko że sprecyzuję, jakie ma mieć opcje. No to zacznijmy. Tabela złożona z dwóch kolumn i powiedzmy 5 wierszy. Sprawdźmy. No ciekawe, coś nam tutaj stworzyło. Teraz zobaczmy, jak to wygląda. No zgadza się, tak jak chciałem. Dwie kolumny, no i mamy 5 wierszy. Także jeżeli by sprecyzować to polecenie, że na przykład może oddzielone liniami, czy w jakiś taki sposób, może by się udało, żeby uzyskać odpowiedni wygląd tej tabeli. Także można się śmiało tym pobawić, ale ja Ci w zamian za to chciałem pokazać jeszcze jedną opcję, bo jestem ciekawy, czy to zadziała. No i powiedzmy przycisk z linkiem odsyłającym do strony głównej. Ciekawe, czy będzie w stanie odczytać to. Wygenerujmy taki kod. No ciekawe, mamy. Sprawdźmy, jak to wygląda. Jest taki prosty przycisk i od razu mamy napis Go to homepage. Natomiast musimy sobie sami zmienić, jak widać tutaj w tym miejscu, adres, na który ten link ma odsyłać. No i w taki sposób można właśnie wykorzystać ten blok HTML-a. Oczywiście wszystko zależy od Twoich potrzeb i jestem prawie pewien, że bardziej skomplikowane polecenia również Ci zrealizuje ta sztuczna inteligencja. Natomiast nie ma co też oczekiwać naprawdę spektakularnych tutaj wyników. No dlatego, że to po pierwsze jest w testach, po drugie może to nie do końca zadziałać tak, jak my sobie to wyobrażamy. Natomiast działa to już w obecnej opcji, także polecam sobie to sprawdzić. Ostatnią opcją, która była wspomniana, to jest oczywiście CSS. Niestety, tak jak mówiłem, jest on dostępny tylko w wersji Pro. Natomiast z tego, co testowałem, tutaj również w ramach tego bloku HTML-a można też wygenerować kod CSS-a, no tylko że nie będzie jak go wstawić, przynajmniej za pomocą Elementora. Ale jest opcja, żeby to obejść. Nawet tutaj spróbujmy przycisk, który się błyszczy po najechaniu.
Kolor tego przycisku to powiedzmy, niech to będzie niebieski. I zobaczmy, czy uda się. No i tutaj udało się to wygenerować. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, wygenerowało kod HTML, wygenerowało kod CSS, natomiast niestety nie mogę wstawić tutaj tego CSS-a, to znaczy tutaj kliknąć sobie mogę, no ale to nic nie zmienia, bo nie jest to użyte w poprawnym bloku. Także CSS działa na pewno i można sobie tam wygenerować fajne różne efekty graficzne, bo do tego przede wszystkim służy CSS. No i to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o tą sztuczną inteligencję. Jeżeli masz jakieś pytania albo coś ci nie działa, to daj mi znać w komentarzach. Jest jeden problem, na który natrafiłem, próbując włączać ten Elementor AI. Otóż wrócę tutaj do głównej strony, gdzie mamy Elementora. No i tutaj klikając sobie ten Elementor, ten My Elementor, tutaj się otwiera strona i w tym momencie widać, że jest połączona moja strona, na której sobie tutaj to testowałem. Gdy testowałem sobie to na innej stronie, wystąpił u mnie błąd połączenia i w tym miejscu nie była połączona moja witryna, pomimo tego, że byłem zalogowany. Można ten problem rozwiązać w taki sposób, że trzeba się odłączyć od tego konta. Tutaj jest dedykowana strona u autorów Elementora, jak to zrobić. Trzeba po prostu do adresu Twojej strony, czyli tutaj mamy przykład, dodajesz taką tutaj linijkę, następnie pojawi Ci się opcja, żeby się rozłączyć i wtedy będzie można się ponownie zalogować już poprawnie na to konto, które chcesz. Zresztą ja Ci to nawet mogę pokazać, skopiuję sobie tą końcówkę, kopiuj i otworzę sobie swoją stronę tutaj z domyślnym adresem, no i po prostu dodaję tą linijkę, klikam Enter i tutaj Ci się pojawia, to jest ten mail, na który mam to konto do tej wtyczki Elementor połączone, no i ono działa, tutaj wszystko jest exist, tak? No i w przypadku, gdyby Ci nie działało, wyświetlałoby się na przykład albo tutaj w Elementorze podczas edycji, tutaj, gdy próbowałbyś sobie dodać właśnie ten kod, to ci się otworzy i zaraz będzie tutaj gdzieś mniej więcej błąd połączenia. Albo właśnie już tutaj, jak sobie otworzysz to tutaj tą stronę Elementora, gdzie masz dostęp do swojego konta, tutaj nie będziesz miał tej strony, no to możesz sobie właśnie zastosować tą instrukcję, odłączyć obecne konto, a później jeszcze raz wracasz wtedy do strony głównej Elementora, klikasz tutaj właśnie My Elementor lub Connect i logujesz się na prawidłowe konto. Problem powinien ustąpić. Ja link do tej instrukcji podam w opisie do tego filmu. Natomiast jeżeli i tak napotkasz problemy, napisz, zobaczymy, co da się z tym zrobić. Także podsumowując, fajna opcja, już teraz w tej wersji beta działa. Można śmiało tego używać, wyręcza cię wspaniale, żeby sobie napisać taki post czy nagłówek, czy dodać jakieś bloki HTML-a, na które masz pomysł, a nie potrafisz samemu tego napisać. No i cóż, dziękuję bardzo za Twoją uwagę, zapraszam na kolejne poradniki i pozdrawiam Cię serdecznie.